Hejka, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj zabieramy Was za Reykjavik. Jedziemy na małą wycieczkę, <laughs> dlatego że dzisiaj w ogóle mamy zlot panów naszego kanału. Hania i Fabian przylecieli do Islandii już drugi raz i napisali do mnie parę miesięcy temu, żebym pomogła im w zaplanowaniu podróży właśnie tutaj na Islandię w ramach prezentu urodzinowego dla Fabiana. Tak więc przygotowałam dla nich plan podróży na tych kilka dni. No i ostatni dzień dzisiaj jest ich tutaj pobytu na Islandii i spotkaliśmy się, chwilę temu się poznaliśmy i jedziemy właśnie za Reykjavik na taką małą wycieczkę. Zabieramy Was razem z nami, tak więc zobaczycie, gdzie zabieramy naszych nowych znajomych. Pogodę mamy przepiękną, piękny grudniowy dzień, piękny zimowy dzień. Ta zima do Reykjaviku jeszcze tak na dobre nie dotarła, bo tego śniegu praktycznie nie ma, ale w górach śnieg jest, więc mamy ładne krajobrazy, słoneczko śliczne, piękne, takie miękkie, pastelowe światełka, więc cieszymy się tym dniem. Jedziemy. Jest takie słońce, że naprawdę nic nie widać, jak jedziemy, więc kierowcy zimą tutaj mają naprawdę czasem bardzo trudne warunki <laughs> właśnie pod względem słońca. O, teraz będzie trochę lepiej. Nie tylko oblodzenie dróg, ale również oślepiające słońce. Kilka, kilkanaście minut, w zależności jaką drogą od nas z domu, dojeżdżamy do Rauðhólar, czerwone kratery. O, ale jesteś wysoki jak Islandczyk prawdziwy. <laughs> Ale mamy piękną pogodę.
Ślicznie jest, pięknie.
No, dzisiaj jest super. I to światło fajne się trafiło.
Ej, widzisz, ścinam ci głowę. Ja muszę tak, ja zawsze tak.
Może ja... <laughs>
<laughs> To my musimy razem.
Ja jestem, ja pasuję
O.
Ja się oddalę.
rozmiarem lepiej. O tak, to z tyłu.
O.
<laughs>
Zdjęcie zrobimy sobie, poczekajcie.
Jak ja byłam pierwszy raz w Islandii z mamą 10 lat temu, jeździłyśmy autobusami miejskimi z Strætó i no tam pierwszy raz jedziemy i tak mówimy, ty Eskimosi to są. <laughs> Potem się okazało, że to Eskimosi z Filipin albo ewentualnie Tajlandii.
Tacy ciepli.
Tak więc pierwszy punkt to te pseudokratery. Tutaj wycieczka z turystami, bo to popularny szlak też dla turystów konny. Tak więc te czerwone skałki to są pseudokratery, które nie mają nic wspólnego z prawdziwymi wulkanami. Po prostu to są takie formacje, które powstały, gdy lawa spływała przez tereny podmokłe i w wyniku kontrastu dochodziło do eksplozji i te eksplozje utworzyły właśnie takie formacje, które przypominają kratery prawdziwych wulkanów, ale nie są one połączone z komorami magmowymi. Tak więc lecimy <laughs> teraz dalej, bo mamy mało czasu. Więc to jest taki dodatkowy przystanek, żeby sobie zobaczyć właśnie, jak te ryby suszą, dyndają. Ale zapach. Ale pamiętasz, raz myśmy tutaj jechali tędy i właśnie nie było. Ale nie wiem, czy nie latem. A jak jest zimno, to są, nie? Jakby nie było, taka bardzo islandzka atrakcja. Jest ładnie, ale jest zimno. Ile jest? Jest 4 na plusie czy na minusie?
No na plusie.
Na plusie! Ja bym powiedziała, że na minusie.
Ja też.
O, zimno, ale światełko niezłe w lewo. Teraz jedziesz dalej na Reykjanes. Zatrzymaliśmy się właśnie przy tych suszonych rybach i słyszeliśmy, że gdzieś obok są ludzie pracujący i nagle słyszymy Polacy są wszędzie. Ale taka dodatkowa ciekawostka. W islandzkim <laughs> języku potocznym, jak sobie Islandczycy między sobą mówią, to bardzo często taka soczysta się pojawia. Więc to przekleństwo zostało zaadaptowane również w języku islandzkim.
Ledwo to słoneczko ponad górami i już jest niezły cień tutaj, nie? Tak się ciemno robi. A jest godzina 15:05, 5 grudnia. Przejechaliśmy przez taką bramę, przez taką przełęcz i znajdujemy się w zupełnie innej krainie. No i właśnie, tak ta zima się u nas prezentuje. Jesteśmy kawałek za Reykjavikiem, więc na tych górach trochę śniegu jest, ale tak jak widzicie, wcale nie tak dużo. Tak więc wciąż czekamy. 5 grudnia, przypominam. <laughs> Ale ta trasa jest piękna. Jedziemy drogą z Hafnarfjörður na Reykjanes przez jezioro Kleifarvatn i Seltún. Teraz się zatrzymamy nad tym jeziorem, ale właśnie jednym z naszych takich głównych miejsc dzisiaj jest pole geotermalne Seltún w Krysuwiku. Nie wiem, czy mnie słychać, ale ja naprawdę podziwiam taką Hanię i takiego Fabiana, że się zdecydowali w grudniu tu przyjechać. Jest tak zimno, wieje. Słuchajcie, ja... Ach, patrzcie, aż mi biodrówka, nerka fruwa. I ja naprawdę podziwiam was wszystkich, którzy przylatujecie tutaj zimą, bo ja całą zimę zimuję w domu. Ja tak super aktywna jestem podróżniczo tutaj na Islandii latem. Ale jak tak wieje i tak zimno, ja was podziwiam! Ale ładnie, ładnie, ale ja naprawdę podziwiam ludzi, którzy tu zimą przylatują.
Bardzo ładnie.
Zimą to zimuję w domu. <laughs> I tak podróżuję latem. O, no bo masz, no, Islandczyk wysoki.
A my się zimujemy.
Ale nie no, przeżycie fajne. Ale jak byliście wczoraj na Snæfellsnes, nie? To właśnie mój przyjaciel mówił, że to było jego jedno z takich najpiękniejszych przeżyć w Islandii.
Tam było przepięknie i
Tak, się potwierdza to, co mówiła jedna z pań z hotelu, że tak naprawdę to jest taka mini Islandia, że wszystkie atrakcje z całej Islandii są zawarte na tym półwyspie.
No. Tak. Tak, Snæfellsnes nazywane jest taką Islandią w miniaturce. Nagrywam, o chyba nagrywam, dobra. Więc byłam tu, kiedy ja tu byłam ostatni raz? Nie no, przejeżdżać to my często przejeżdżamy tędy. Ale tak, żeby tu być na spacerze, to nie wiem, czy byliśmy w tym roku. To co ja widzę, tego nie było. Oni tutaj po prostu zaczynają rozbudowywać. Tu po prostu był parking, byle jaki i od razu się wchodziło tutaj na kładkę. Ale jak wszystkie atrakcje teraz, to się to zaczyna rozszerzać. I płatne! Parking, a tu było za free! Pierwszy raz tu będziemy płacić. Tak więc dojechaliśmy na pole geotermalne Seltún w Krysuwiku i to jest najbliższe stolicy pole.
I bardzo ładne. I można iść też tam na górę, tylko że nie ma teraz warunków, ale tam na samą górę, na szczyt można wyjść.
Zabrać na rybki. Teraz są jajka.
Tak.
Co będzie kolejne?
<laughs> No właśnie. <laughs> Ale patrzcie, oni tutaj robią trasę nową, taką bardziej dostępną dla turystów.
Mhm.
Więc ułatwiają turystom bardzo teraz.
A raczej za coś teraz będzie płatne.
Nie wiem, czy zauważyliście, jakby atrakcje są darmowe, tylko parkingi.
Parking jest płatny, tak.
No.
I na przykład pod górą, której nazwie nie powtórzę znów.
Kirkjufell?
Tak, tam ten parking, który był dalej, jest darmowy jeszcze, nie? Ale ten bliżej jeszcze, a ten bliżej jest płatny.
Jeszcze. No to miły pan Polak, miły pan pracownik nas tutaj przepuścił, bo ruch tutaj trochę wstrzymany jest dla turystów. Od miesiąca rozbudowują. Szersza ścieżka była dużo węższa, no ale wrażenia takie same, nie? Półwysep Reykjanes, on jest jednym z najmłodszych fragmentów Islandii i przez niego przebiega kilka systemów wulkanicznych, tak równolegle. I właśnie kilka lat temu zaczęły się budzić, no i są te erupcje na Reykjanes i to jest kolejny system od tamtych wulkanów.
No i jedziemy dalej do następnego miejsca, w sumie można powiedzieć głównej atrakcji tego dnia. Teraz odwiedziliśmy pole geotermalne Seltún <laughs> w Krysuwiku. Jest to bardzo fajna atrakcja na półwyspie Reykjanes, ale tym samym blisko Reykjaviku i Keflaviku, czyli lotniska. Tak więc łatwo tutaj dojechać, prosta droga, piękne krajobrazy, natura taka dzika, piękne góry. Ale co chciałam do tego Seltún. <laughs> Zmęczona chyba jestem, nie wiem, bardzo zimna mi się język plącze. Selfoss to miasto obok, a Seltún to jest to pole geotermalne. Natknęliśmy się na pracowników, którzy rozbudowują kładkę spacerową i budują nowy taras widokowy. I oni pracują już od miesiąca, ale mają skończyć bardzo niedługo, jeszcze w tym miesiącu. No ale jednak przyjeżdżamy i za parking trzeba zapłacić, a tam nie ma przejścia. Pomijając to, że też jest już duże oblodzenie, ale uważam, że na czas tych prac remontowych parking powinien być za free. No ale teraz już przy większości tych znanych atrakcji płaci się za parking, a my pamiętamy stare dobre czasy, kiedy wszystkie te atrakcje były faktycznie za darmo. A teraz w większości miejsc tych najbardziej znanych trzeba płacić. I teraz, kochanie, skręcamy w lewo. No i tak jedziemy po spotach lodu. Dotarliśmy na styk, <laughs> bo trochę lodu było po drodze.
Tak, tak. Takie place tego lodu, nie?
Słucham?
Te place tego lodu takie dziwne.
Tak.
A my się zatrzymaliśmy na chwilę, bo napęd dołączyliśmy.
Żeby, tak, właśnie Hania mówiła. No i dojechaliśmy do tunelu lawowego Raufarhólshellir i bierzemy kaski. Bierzesz stick? Możesz wziąć sobie <laughs> kijek, ale ja chyba też nie biorę.
Nie.
No to wyprawa.
Jest jaskinia.
Zaraz będziemy wchodzić, zobaczysz. Raufarhólshellir Lava Tube.
Czy tu dzieci mogą być?
Tak, kochanie, mogą.
Hejo, dzisiaj mamy już następnego dnia. Wczoraj po tunelu lawowym wróciliśmy prosto do naszego domu razem z Hanią i Fabianem i zjedliśmy wspólną, pyszną, gorącą islandzką kolację. Wymyśliłam, że zjemy razem plokkfiskur, czyli białą rybę z ziemniakami, taki gulasz rybny islandzki i powiem Wam, że chyba jest to moje ulubione islandzkie danie, które zawsze smakuje i wydaje mi się, że Hani i Fabianowi też posmakowało. Tak więc sobie razem zjedliśmy plokkfiskur, jedliśmy suszone ryby, laufabrauð, jakieś tam słodkie islandzkie i parę godzin sobie tak wieczorem jeszcze siedzieliśmy tutaj przed ich wylotem. No i ja będę kontynuować jedzenie, dlatego że Hania i Fabian przywieźli nam z Poznania gziki i ja nigdy nie jadłam tego typu sera. My jesteśmy z Małopolski, więc my to oscypki bundza jemy na co dzień. Przywieźli nam 3 smaki i musimy je szybko zjeść. <laughs> Tutaj w ogóle mam tak, ser orzech włoski i to jest, mówili, że to są takie kraftowe sery, więc najlepsze. Tutaj mamy czosnek niedźwiedzi i suszony pomidor, czosnek bazylia. Patrz, jak fajnie wyglądają. I właśnie wczoraj z Damianem sobie tak rozmawialiśmy jeszcze, że tego typu pamiątki, prezenty, podarunki są najlepsze i faktycznie jak my sobie gdzieś tam podróżujemy, to szukamy właśnie takich przysmaków, żeby skosztować, żeby sobie przywieźć do domu. I mam przyjaciela, który praktycznie w każdym miesiącu gdzieś leci za granicę, ale to tak porządnie daleko. Niedawno wrócił z Namibii <laughs> i zawsze mnie pyta, co ja bym chciała jako pamiątkę z tego kraju, który on odwiedza. I najczęściej mówię, że jakiś przysmak. Chociażby sól, miód, jakiś dżem, powidła, coś tego typu, co przetrwa oczywiście, najlepiej lokalne. I tak, my uwielbiamy właśnie coś na ząb z podróży. Więc ja teraz otworzę jeden, może zapytam mojego męża, na który smak ma najbardziej ochotę. Orzech włoski, czosnek niedźwiedzi czy suszony pomidor, czosnek bazylia.
Może ten.
Tak?
Tak. Bo... A może nie? <laughs> To może jednak ten.
No dobra, waham się, bo ten, rozumiem, ma trochę więcej przypraw, więc taki będzie bogatszy w smaku. Tak to interpretuję. Ale z drugiej strony chciałbym po prostu tak bardziej ten ser poczuć. Czosnek niedźwiedzi ma też taki swój specyficzny smak. Lubię, ale może ten jako pierwszy będzie najlepszy, właśnie z orzechem włoskim, bo tak orzech włoski jest powiedzmy w miarę neutralny i tak ten ser będzie bardziej czuć, więc jakby poznamy ten ser bardziej sam w sobie. Także dobra, orzech włoski.
Tak, bo ty siedzisz w kapturze w domu, ja nie wiem dlaczego, jak nie zdarza ci się to. Ale ubrałeś kaptur, to ja też chcę <laughs> z kapturem. Z kapturem w domu, yo. <laughs> Wylewa się. Przygotowałam pojemnik szklany. <gasps> Wylewa mi się.
Ulało. No ale jak pachnie?
To pachnie troszkę jak bunc. Mhm. Powąchaj.
To ciekawe obrót sprawy.
Spróbujemy. O, ale fajny, taki jakby topiony <laughs> w dotyku noża. Mówię ci, jak bunc. Jest coś takiego. Kosztuj. Jest taki fajny, świszczący między zębami.
Dobre. Dobre.
Pycha.
Konsystencja, o ile faktycznie ma coś takiego z bunca, że ma takie świszczenie między zębami, to jest bardziej taki jogurtowy w smaku. Taki właśnie, taki jogurt.
Delikatniejszy. Nie taki chamski góralski.
Taki, <laughs> no tak, taki jogurtowy bardziej, ale to fajne.
<laughs> Damian to półgóral.
Właśnie jest taki bardziej delikatny, fajny. Podoba mi się.
Aksamitny, bardziej ekskuzy.
Aksan, tak. <laughs>
<laughs> Luksusowy.
No, smakuje mi. Dobry jest. Jemy chlebek.